Dzień dobry. Roki sobie.
No.
Zrobię zasłonięty.
Nie, nie chodzimy, tak, możemy założyć koszulkę.
Już teraz?
To nie ma problemu.
Do you know what to say?
No, I mean, I will find the words to tell them, I guess. I mean, it's, I prefer if they ask a question, but
W ogóle jest.
Sorry?
I say I prefer if they ask some question.
Everything's done.
Okay.
I think they always ask the same questions anyway.
Yeah, that's right.
Możemy chyba zaczynać. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na konferencji, podczas której zaprezentujemy Wam nowego piłkarza Śląska Wrocław. Bardzo cieszę się, że przybyliście tak licznie, mimo tradycyjnie dosyć późnego zaproszenia i niekorzystnych warunków pogodowych, jak widzę za oknem. Przedstawiam gospodarzy i gościa dzisiejszej konferencji, prezes Śląska Wrocław Piotr Waśniewski, dyrektor sportowy naszego klubu Krzysztof Paluszek, Karolina Grzyb, która dzisiaj się wcieli w rolę tłumacza i przede wszystkim bohater tej konferencji Rok Elsner, nasz nowy piłkarz, który dzisiaj podpisze umowę na dwa i pół roku.
Dzień dobry.
Przez, przez tyle będzie piłkarzem naszego klubu, ale już o szczegółach tego kontraktu opowie Państwu prezes klubu. Proszę uprzejmie.
Witam serdecznie. Tak jak Michał wspomniał, po raz kolejny brzydka pogoda na dworzu i mamy konferencję prasową, więc mam nadzieję, że jak w przypadku wcześniejszych konferencji prasowych, e, zatrudnienie Roka też będzie dla nas e, dobrym strzałem transferowym. E, sytuacja jest taka, że znacznie więcej na temat Roka będzie miał do powiedzenia Krzysztof Paluszek ze strony sportowej, bo tu pewnie Was bardziej to, te, te kwestie interesują, bo tak jak już wspomniał Michał, podpisaliśmy z zawodnikiem dwuipółletni kontrakt z możliwością jego wcześniejszego rozwiązania po tym najbliższym sezonie. Jedna rzecz, która się powtarza co roku, o której zawsze panowie macie do nas najwięcej wątpliwości, ale taką przyjęliśmy politykę, będziemy ją utrzymywać, czyli w pierwszej kolejności chcemy, aby wszelkie formalności i uzgodnienia zostały zawarte między stronami, a dopiero później możemy Państwu te informacje wysyłać. Nie chcemy się przedwcześnie chwalić. I podobnie jak było w ostatnim okienku transferowym, nie wiem, na przykład z Diazem, podobnie jest z Rokiem Elsnerem, że w chwili, w której już mamy pewność, że dojdziemy do porozumienia, chcieliśmy Państwa o tym poinformować, stąd też tak późna, późna informacja o dzisiejszej konferencji prasowej. Z mojej strony to tyle. Bardzo się cieszę, że Rok zdecydował się grać u nas i udało nam się go do tego przekonać.
Dziękuję, panie prezesie. Właśnie o sportowych aspektach zatrudnienia Roka opowie Państwu dyrektor sportowy Krzysztof Paluszek.
Cieszę się bardzo, że udało nam się jeszcze przed świętami zrobić kolejny krok, mam nadzieję, w rozwoju naszego, naszego zespołu. Nasze działania scoutingowe, które już od w zasadzie roku czasu polegały na obserwacji rynku też bałkańskiego, mam nadzieję, że przyniosły pierwszy pozytywny skutek, co zaowocuje to już w rundzie wiosennej. Udało nam się tutaj porozumieć z zawodnikiem Rokiem Elsnerem, który, króciutko chciałem scharakteryzować, jest zawodnikiem podwójnym obywatelskie słoweńskim i francuskim, z tego względu, że cała ta rodzina sportowa, otoczka sportowa, w której wychowywał się Rok, miała związek z piłką nożną. Jego dziadek był też piłkarzem, prezesem nawet Słoweńskiego Związku Piłki Nożnej. Jego ojciec był wieloletnim kapitanem Czerwonej Zvezdy Belgrad i czternastokrotnym, czternastokrotnym reprezentantem Jugosławii, gdzie wyjechał potem do Nicei, w której grał z przerwą na, na dwa lata w Austrii, czy przez cztery lata właśnie w Nicei, gdzie właśnie tutaj Rok dojrzewał jako piłkarz, czyli cała jego kariera rozpoczynała się, ta główna kariera w drużynach młodzieżowych Nicei, także mamy tutaj jakiś taki przykład szkółki, szkoły francuskiej, szkolenia francuskiego zawodnika. I potem y, krótko mówię, bo jest to dwudziestoczteroletni zawodnik, ale już jest w miarę doświadczony z tego względu, że grał przez rok czasu, rozegrał siedemnaście meczów w trzeciej lidze niemieckiej i potem już rozegrał osiemdziesiąt cztery mecze w lidze słoweńskiej, gdzie zdobył dwie bramki, gdzie był dwukrotnie z zespołem Interblock. Interblock zdobył puchar, puchar Słowenii. Następnie w tamtym roku, dwa tysiące dziewiątym, w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym Rok reprezentował tutaj klub z ligi kuwejckiej Al-Arabi, gdzie rozegrał trzydzieści dziewięć spotkań i od, w tamtym sezonie grał przez pół sezonu w zespole Haugesund w Norwegii. O tyle jest dla nas też istotna i ważna informacja, że udało nam się tutaj no, porozumieć z zawodnikiem, ponieważ miał on w dalszym ciągu ofertę przedłużenia swojego kontraktu, natomiast po rozmowach naszych już, mówię, wybrał tutaj Wrocław i mamy nadzieję, że zawodnik ten będzie już reprezentował godnie tutaj nasz zespół. Ważna jest to też dla nas informacja, dla Państwa, że jest to zawodnik bardzo uniwersalny, z tego względu, że może grać na pozycji zarówno środkowego obrońcy, jak i środkowego pomocnika, defensywnego pomocnika i tak, i tak też tutaj pan trener Lenczyk przymierza go do, do takiej roli w naszym zespole.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Rok, it's time for you to say hi to Wrocław.
Hello everybody. I will speak in English. I'm sorry, I don't know to how to speak uh, in Polish. I will tr- try to learn it fast so we can communicate better.
Witam wszystkich serdecznie. Bardzo przepraszam, będę mówił po angielsku, dlatego że jeszcze nie mówię po polsku, ale obiecuję, że będę się uczył, żeby móc się z Wami jeszcze lepiej i wygodniej porozumiewać.
I was, uh, first of all, uh, thank you all the, the board of the club uh, to have me here, um, give me the trust uh, that I can play uh, in the, the club. So um, I'm very delightful that I can play uh, in this club with a great uh, tradition, great fans. Uh, I know that uh, in uh, Euro two thousand twelve uh, you are building a new stadium now. And uh, I, I mean, I'm so happy that, that I'm here, that uh, we I can play in uh, the, the stadium uh, full of people, and uh, that the pe- that the people can uh, see me see me playing how I'm doing. And um,
W pierwszej kolejności chciałbym podziękować e, członkom zarządu klubu Śląska Wrocław oraz dyrektorowi sportowemu e, za to, że ch- zechcieli mnie tutaj em, zachęcić do gry, dlatego że wiem, że klub ma ten, ten klub ma duże tradycje. E, No i także jestem poinformowany, że na Euro dwa tysiące dwanaście budujecie nowy stadion, na którym będziecie grać, który będzie miał bardzo dużą publiczność. Jestem bardzo szczęśliwy, e, że będę mógł występować na tym nowym stadionie przed y, polską publicznością.
and um, I can say that uh, I will I will do normal my best at uh, the games, the trainings, all that uh, that I will play a good uh, good games, um, and. Um, and that uh, the people uh, will respect me as a player, and uh, that I will I will do really my best for help the team to come the to the, the goal what we have, that uh, we, we someday play in uh, Europe. Uh, I hope I hope uh, come this year, if not uh, the next year, uh, immediately for the new stadium. And um, I will do, do I will do a great job, I think.
Obiecuję, że będę się z- y, starał dawać z siebie jak najwięcej podczas treningów i meczy, żeby jak najlepiej reprezentować się w tej drużynie i osiągać z nią jak najlepsze wyniki. No i e, żeby sprostać po prostu Państwa oczekiwaniom na nowym stadionie w tym lub przyszłym roku.
Um, I will tell some word also about my, uh, my aspect of the football. Um, I, I was playing in the youth school of uh, Nice in French, uh, so I have the I like to play. Uh, I like to play with the ball. You know, I don't like uh, so much the long ball, and I want uh, you know um, make good passing, and of course if it's necessary to also <laughs> play long balls. But um, I have this in my blood, you know, the, the French school, that you want to play good technique and this, and, and also with my few experience, uh, experience outside in Kuwait and in uh, Norway, Germany, I can, I can, uh, I, I learned how to how to, to play also this, uh, impact game, the, the physical, uh, physical games also, that, so that it's not a problem. I like the, the duels also, the aggressivity. So, um, and I also can play like stopper, like midfield, and, um, I hope, uh, it's good for the club. Yeah.
E, Ja wychowałem się we, we Francji, jak tam grałem jako młodzik. E, Także z tej szkoły francuskiej wyniosłem e, przede wszystkim zamiłowanie do gry technicznej e, w piłce nożnej. Nie bardzo lubię długie podania, wolę, kiedy odbywa się e, częsty passing na boisku. E, Ale równocześnie grałem też w Niemczech i w Norwegii, gdzie miałem e, możliwość spotkać się z troszkę bardziej agresywnym e, futbolem. E, No i wydaje mi się, że mogę też e, spełniać rolę stopera czy pit, pitbulla <laughs> na boisku. Na boisku i myślę, że ten styl gry będzie Państwu odpowiadał.
Uh, I will also say hi to the, to the fans today. Um, I hope that they welcome me nicely, uh, and I want to tell them that I will, like I said before, try my best, and, uh, that they will see this on those games. Uh, I know that they are very, very close with the, the club, with this tradition, you know, and I see all the, the time the, the stadium is full, so I hope that, uh, that, uh, this will be for the, the second part of the season also.
Mhm. Chciałbym e, bardzo serdecznie pozdrowić e, kibiców. Wiem, że są, są to jest, mm, ludzie bardzo mocno związani z klubem i jego tradycją, dlatego e, chciałbym się z nimi niniejszym przywitać i obiecać, że dać, dam z siebie wszystko, e, tak jak powiedziałem wcześniej, e, na tym i na, na, na nowym stadionie.
I will tell also some little information if you want, uh, that when I, when I, for example, when I play in the Nice in France, uh, our, my best friend is, uh, the goalkeeper of uh, Lyon, uh, Lloris. If sure you know all, uh, the goalkeeper of the French national team. And, uh, I play against, uh, I don't know, the, the big stars, uh, against Nasri, Benzema, Song in Arsenal. So, so it was, it was, uh, great to play against those, those players. Yeah.
Mhm. Przy okazji powiem jako ciekawostkę, że moim najlepszym przyjacielem jeszcze z, z, z klubu we Francji jest ym, bramkarz narodowej reprezentacji Francji, ale także miałem okazję grać z innymi czołowymi e, gwiazdorami, powiedzmy, futbolu, między innymi z Arsenalu.
Thank you very much.
Thank you very much, Rok. E, teraz nadszedł czas na e, ostatnie formalności, panie prezesie. Proszę.
One copy for you, one for me. Ten.
Nie, to jest super.
Just signing then?
Yeah,
Or you need to paragraph?
You can put also the paragraph on the first side. You can say I'm making photos.
Yeah.
Okay, the second one.
For the photos.
A lot of photos.
Yeah.
Inside the cover.
I know they are waiting for.
<laughs> Yes, congratulations, yeah. So once again, congratulate.
Thank you very much for having me.
And, uh, and your shirt. Please, get, get inside. Tak jest oczywiście. Ważniejszy zawodnik.
Przepraszam?
Panowie?
Tak, dwadzieścia dziewięć taki
Super.
Fajnie.
Okay.
For questions. That was very nice.
Tradycyjnie teraz nadszedł czas na pytania od Państwa. Jeśli macie pytania do Zapraszam.
Yeah, very good, very good.
Konrad był pierwszy, więc niech zacznie.
Ja mam pytanko do prezesa. Bo coś nie wiem, czy dobrze usłyszałem, to jest kontrakt chyba jednak na pół roku z opcją przedłużenia kolejne
Tak, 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 tak. Zależy oczywiście, czy szklanka jest do połowy pełna, czy do połowy pusta. W każdym razie, czy mamy zagwarantowany z zawodnikiem kontrakt na dwa i pół roku, jeśli będziemy tego chcieli jako klub. Tak, tak umówieni jesteśmy z zawodnikiem, że, że jak gdyby na etapie rozmów zdaliśmy sobie wszyscy sprawę i zawodnik też, to, to, to też świadczy o tym, o, o jego pewności siebie, że swobodnie sobie w tym klubie poradzi. My staramy się przy wszystkich naszych decyzjach być maksymalnie ostrożni. Jeżeli zawodnik był gotów na tego typu opcję, to chcieliśmy z niej skorzystać.
Znaczy, żeby było jasne, umowa jest do czerwca z opcją przedłużenia
No, do kolejne dwa lata, dokładnie tak.
To jeszcze do, do pana dyrektora Paluszka. Pan wspomniał, że był jakoś, nie wiem, obserwowany czy skautowany. W jaki sposób byście go zweryfikowali? On w Norwegii tylko pięć meczy rozegrał.
Znaczy, no, my obserwujemy zawodników od dłuższego czasu, nie tylko ostatnie pół sezonu.
A wcześniej był w Kuwejcie.
No tak, tak, ale tutaj mamy, po to mamy człowieka na Bałkanach, skauta, który nam rozeznaje rynek i orientuje się w tych tematach.
Ale według tego on nie grał na Bałkanach.
Proszę?
Tak, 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 natomiast...
Nie, ja mówię o wcześniejszym. Mamy, po to mamy osobę, Po to, po to mamy osobę, która nam rozeznaje rynek i szuka zawodników i proponuje nam określonych zawodników pod kątem określonych pozycji.
Ale grał gdzieś, to jest ważne.
Yy, trener miał do dyspozycji jego ostatnie mecze yy, z Norwegii yy, i decyzje sztabu szkoleniowego, mówię po już ustaleniu, mówię bezpośrednio ze scoutem, który pracuje dla nas, były takie, że właśnie pod-, podpisujemy taki kontrakt.
Mamy na tyle, na tyle duży komfort, jeśli chodzi właśnie o pracę z scoutem z Bałkanów, że nie musimy tylko skupiać się na tym, jak zawodnik wypadł w ostatniej rundzie, w ostatnich meczach, jeśli grał na Bałkanach, tylko mamy też przegląd opinii trenerów, którzy prowadzili go przez całe jego, całą jego karierę, jeśli tylko ją prowadził albo miał ją na Bałkanach, więc z naszego punktu widzenia był to jeden z elementów, który pozwolił nam w ogóle rozpocząć zainteresowanie zawodnikiem i zbierać materiały już te najświeższe na jego temat.
To może też pytanie do samego zawodnika. Czemu w Norwegii tak mało grał?
Why did you play so few in Norway?
Um, like um, I come to Norway um, at the end of the, the transfer period because I have some other opportunities also to go, but at the end I, I decided to, to go there, and um, they are they was giving me the contract uh, which I don't like, but uh, I accept it because I think that uh, Norway it's uh, it's also a good uh, good league to improve myself, to, to see some other style of uh, football. So I accepted it. It was a it was a short uh, contract, about uh, six months, and uh, at the at the beginning, you know, there the period of the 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 league is different that uh, in Poland or in Europe. Uh, they are finished the league now. So when I came, uh, it was left uh, it left um, nine uh, nine uh, matches. So you want to translate them?
Mhm. E, dos- przyszedłem do Norwegii, do klubu w Norwegii dopiero pod koniec okresu transfer, transferowego. E, wówczas nie skorzystałem z innych propozycji, które miałem po drodze i nie byłem do końca zadowolony, zadowolony z kontraktu, który mi zaproponowano także w Norwegii. Poza tym był to, y, zostałem zakontraktowany tylko na sześć miesięcy i jak wiecie, ym, rozgrywki w Norwegii odbywają się w troszkę innych terminach niż u nas, także w tym momencie oni kończą, kończą e, rundę i ja miałem, jak tam przyszedłem, tylko dziewięć meczy, meczów, w których mogłem zagrać.
So uh, I was there. It left uh, nine games, and uh, at the beginning I was on the bench, normal, um, because you are new and uh, the league is starting, and uh, you don't you, you don't get the chance. So you, you are waiting for the chance that uh, come.
And, uh, at the end of the season, the coach see me at the training, uh, very well, and then he decided to put me in. Um, and I, the first game I played, the the fans, uh, vote me the, the best player on the pitch. The second, uh, game I was, uh, I was uh, on the, the first eleven all, all the Norway league. Um, so I did well on the on the field, and, uh, the, he have no choice that, uh, just, uh, put me inside the, the four game what they left. So that's why I played just, uh, these few games.
Mhm. Na początku, jak przyszedłem do, do tamtego klubu, no to wiadomo, e, grzałem ławę, ponieważ musiałem zasłużyć sobie na szans- żeby dostać szansę zagrania w pierwszej jedenastce. E, natomiast w pierwszym meczu, w którym wziąłem udział, to zostałem okrzyknięty najlepszym zawodnikiem, a w następnym już znalazłem się wśród jedenastu, e, najlepszej jedenastki kolejki. E, no i to nie pozostawiło trenerowi jakby innej możliwości niż tylko wystawić mnie w następnych czterech e, meczach, które zostały po prostu do końca e, rundy.
And why did you left Haugesund?
Uh, they are proposing you a new contract, but, uh, you know the club, uh, was not so so rich, and, uh, you know the I decided with the, the agent that, uh, that is not good for me if I stay there, uh, because also in Norway they like, uh, local players also. I saw this, uh, but that's the way they, they work. So I just didn't sign the new contract they are offering me, but I was not so happy, and then I decided just, uh, to wait another chance to, to play.
Mhm. Klub w Norwegii chciał przedłużyć ze mną y, umowę, jednak y, no nie, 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 nie był to najbogatszy klub i nie byłem do końca zadowolony z tej oferty i w związku z tym e, uzgodniliśmy z agentem, że mogę poszukać em, lepszej drogi gdzie indziej. Ym, ale jeszcze ważnym czynnikiem było to, że w Norwegii ym, bardzo dużo się stawia na swoich zawodników. To zauważyłem, że jednak zawodnicy norwescy y, są tam y, preferowani i te dwa czynniki po prostu zaważyły na tym, że, że chciałem spróbować ym, znaleźć inny klub.
Czy są jeszcze pytania?
Co zadecydowało o tym, że w tak młodym wieku, właściwie dwadzieścia dwa lata, zdecydował się wyjeżdżać, grać w piłkę do Kuwejtu?
Why did you decide in such an early age of twenty-two to play in Kuwait?
Okay. Um, I was playing in Slovenia in Interblock. I was playing there for three years, and, uh, there is the, this coach. Um, he coached me for about two year and a half, and we have a good communication. Uh, I play all the time, uh, in the first, uh, the first team. I was also, uh, captain of the team at the age of, uh, I was like twenty, twenty-one. Uh, and he decided to move, uh, down to Kuwait. He have this opportunity, and, uh, he asked me if I want uh, go, go with him. And I was I was in the end of the my contract with my Slovenian club, and I decided, uh, normally to go with him because, uh, I mean, I liked the like he, he coached before, and uh, I decided just to go, not thinking about what why, why I'm leaving Europe, uh, because uh, I heard some uh, some great uh, things about uh, this Arab League, because I know that uh, I was thinking also like like you maybe, because uh, you see Arabic and this, but uh, I can tell you that uh, the level there in the, this those league are are great, because they have money, they bring a lot of uh, foreign player, and then uh, but you see all some famous players also go there and uh, and play good. So that's why I decided to move uh, to move down.
Mhm. Przed wyjazdem do Kuwejtu grałem e, trzy lata w jednym klubie w, Norwegii, w Słowenii. W dwa i pół roku em, współpracowałem z tym samym trenerem, który, z którym świetnie mi się pracowało i który uczynił mnie kapitanem już w wieku dwudziestu lat, kapitanem drużyny. I dlatego, kiedy on dostał ofertę przejścia do klubu do, w Kuwejcie e, i zaproponował mi, czy ja nie chciałbym także rozpocząć tam em, treningów i gry, no to nie, nie wahałem się długo, zwłaszcza że w Słowenii akurat kończył mi się kontrakt, no i chciałem dalej współpracować z tym, z tym samym człowiekiem. Poza tym e, no miałem takie wątpliwości, jak wy teraz pewnie się zastanawiacie, jak to wygląda w tych krajach arabskich, ale muszę wam powiedzieć, że e, liga piłkarska, ligi, ligi piłkarskie są tam na bardzo wysokim poziomie, bo są to kraje, które mają finanse, żeby ściągać dobrych zawodników, którzy tam grają i, i po prostu wygląda to całkiem nieźle.
Have you heard something about Śląsk and Wrocław before you joined the team?
Uh, yes, when we get in contact, for of course I, I know the club from be uh, before. I heard of uh, him, but I check it. Uh, I mean, on the on the net and uh, with some also my friend who is playing in the Norway League, like uh, Slovenian Komac and uh, Kirm. I'm good friend with Kirm also. Um, we see each other when we go down to Ljubljana. I saw him maybe two weeks ago, and um, and then I asked him how how is the club, and he said just that great words about the club, and the, the city is beautiful also, uh, and uh, the, also the, the mentality here is, uh, I mean, like familial, like traditional, you know, and uh, and they are all together, you know, for the best of the team.
Słyszałem wcześniej już o, o, o naszym klubie, ale jak dostałem tą propozycję, to y, zacząłem oczywiście szperać po internecie, żeby uzyskać więcej informacji, ale równocześnie rozmawiałem z moim kolegą Kirim, Kirimem, który y, jakby od razu powiedział mi, że to jest bardzo fajny klub w pięknym mieście, ym, w którym hołduje się takim tradycjom jak rodzina, że, że wszyscy chcą być razem, no i że to się udziela po prostu atmosferze w klubie.
Czy macie jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to bardzo Wam dziękuję za przyjście. Zanim się rozejdziemy, to chciałem Wam życzyć wesołych świąt. Już teraz tak, nie tak jak przed miesiącem, dużo za wcześnie, tylko teraz idealnie w związku z tą atmosferą, którą mamy za oknem.
Mhm.
Oczywiście y, dziennikarze radiowi, telewizyjni jeszcze, jeszcze mogą mieć y, y, prezesa, dyrektora czy samego Roka do dyspozycji. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję i chyba zobaczymy się już dopiero w przyszłym roku. Wszystko na to wskazuje.
Wiele na to wskazuje, wiele. <laughs>
Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.
Wesołych świąt jeszcze raz.
Mam prośbę, trójkę oczywiście.
Jeszcze raz.
Na.